Witam w dwudziestym trzecim odcinku podcastu Amiga kropka org kropka p l. Zaczynam od prasy amigowej. Ostatnio wspominałem o numerze What If jedenaście. No niestety mój błąd. To nie ukazało się w sierpniu, tylko we wrześniu oczywiście. Tak, takie są skutki nagrywania z poślizgiem dużym. Z takich rzeczy z prasy, które były we wrześniu opublikowane, no to, no to muszę wymienić Amiga Future numer sto sześćdziesiąt cztery i Zap Amiga numer dwunasty. No, wiele się nie działo w oprogramowaniu. Nowa wersja emulator WinFellow, W H D Load, programik Versatile Amiga Test Program i nakładki na emulator iGame. Ukazał się też R N O Sliders. Gry były. Było sporo gier. Znaczy sporo, no jak na amigowe warunki. Oficjalna wersja gry Pleiades jeden zero, bo ona wcześniej była opublikowana, ale wyszła wreszcie jeden zero. To jest taki w kosmosie, nie wiem, czy dobre byłoby określenie ubogi frontier, no ale tak to wyglądało w moim odczuciu. Wyszedł też jeszcze Frogger Amiga, to jest taki port Froggera tego oryginalnego z, z Konami z osiemdziesiątego pierwszego roku ubiegłego wieku. No i gra jest napisana w assemblerze w oparciu o oryginalny kod Z osiemdziesiąt. Działa na pięćset. To nie jest jeszcze finalna wersja, ale już można sobie po-, pograć. Taka platformówka. Poza tym BlackIvan. No BlackIvan to jest kolejna karcianka od Templaria. Templario, czyli Morguesoft, on zawsze się przedstawia jako Morguesoft, ale praktycznie tylko on tam jest i tłumaczy. No cóż, no niczym się nie różni od poprzednich gier praktycznie. On ostatnio ma zajawkę, yy, zajawkę na gry karciane. Była niedawno edycja z Jamesem Bondem, a teraz jest gra karciana w Blackjacka w wirtualnym kasynie. No, kolejna produkcja Forward. No i wyszedł jeszcze, wyszła jeszcze taka gra jak A S M Das Computerspiel. To jest przygodówka. To jest ciekawostka wielka, bo gra została rozpoczęta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, a dokończona trzydzieści dwa lata później. No, gra jest po niemiecku. Z takich cech kluczowych to jest przygodówka. Jest fabuła taka, że jest się tam redaktorem naczelnym. Budzę się przy biurku i zdaję sobie sprawę, że straciłem pamięć. Nie wiem, co to są za ludzie koło mnie.
To jest takie tekstowo-graficzne. Jest dwadzieścia dziewięć pokoi, cztery minigry. Jest też edycja fizyczna, czyli na kompakcie dla Amig C D T V i C D trzydzieści dwa. Ona zawiera pliki I S O i A D F dla popularnych emulatorów. Podręcznik dwudziestostronicowy w stylu wizualnym wydania A S M z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Jakiś tam komiks, nalepki na dyskietki. Wymagania, no, jeden megabajt pamięci RAM, klawiatura i mysz obowiązkowe, joystick niekoniecznie. No i cóż, trzy megabajty wolnego miejsca zalecane jest na dysku i dwa megabajty RAM, to są zalecenia. No jest, że tak powiem, jeżeli ktoś znał magazyn A S M, no to jego wrażenia z gry będą lepsze. Z dużych gier ukazał się port gry Star Wars Dark Forces, port dla Amig Motorola sześćdziesiąt osiem K autorstwa Szilarda Biro. Co to za gra jest? To jest strzelanka, tak zwana domopodobna, która wyszła w latach dziewięćdziesiątych w połowie. No i ten port amigowy wymaga dosyć mocnej konfiguracji, czyli procesora zero czterdzieści lub zero sześćdziesiąt z F P U, A G I albo karty graficznej, osiem megabajtów fastu. No jeśli chcecie korzystać z dodatkowych instrumentów i modułów MIDI, no to dodatkowe cztery megabajty. To była gra, która kiedyś była wydana przez LucasArts na M S DOS System i na Macintosha. Ja osobiście z P C-ów nie pamiętam, może na Macintoshu to miał swoje pięć minut, tak jak Durandal na przykład, ale no cóż, no to jest wariacja doma, tylko że jest w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Graficznie ok, może być ciekawa. Tam nieliczne narzekania były na to, że, że za krótka na przykład. Była też wersja na, na konsolę PlayStation, ale tam wydajność była kiepska, zresztą ja nie, nie o tym. Cóż, no port, port wymaga wersji dosowej, nie z Macintosha. Myślę, że można pograć. Wygląda to ładnie. No i z gier N G taki produkt jak Pingus. Pingus to jest nowa gra dla Arosa opracowana przez Ingo Runke. Ta wersja dla Arosa została przygotowana przez oczywiście Kafemana. To jest gierka w stylu lemmingów. No i prowadzi się tego Pingusa.
No nie jestem fanem gier z pingwinem. Kojarzy mi się to źle z portami. No ale jak wiadomo, Aros nie ma teraz lekko. Więc jak są jakieś nowe gry, to się bierze co jest. To nawet nie jest wersja jeden, tylko zero siedem sześć. Z tego co widzę w repozytorium. Z innych rzeczy może zajrzę na P P A, co tam jest. No właśnie, wyszła komoda Amiga Plus numer dwudziesty trzeci. Wipeout, Wipeout jeden zero dla MorphOSa. Hm. To znaczy źródła były wcześniej dostępne, tylko jakoś nikt się tego nie dotknął. No teraz jest. Jest przeportowane. Z takich innych rzeczy, no aktualizacja Amiga Remix, no to jest, można powiedzieć, standard. Nowa wersja klienta pocztowego Iris dla MorphOSa, czyli jeden siedemnaście i jeden osiemnaście, bo wyszły dwie aktualizacje. Nowy, nowy A M I S S L. Nowa wersja Avalanche, to jest taka nakładka na bibliotekę X A D, no do przeglądania archiwów. I jeszcze wyszło coś takiego jak Mansion of Madness. To jest gra z gatunku visual novel, czyli obrazkowa książka. No nie znam tego, tego tematu. Tutaj czytam, że gra oferuje około piętnaście minut rozgrywki. piętnaście minut rozgrywki oraz pięć różnych zakończeń. Tytuł został napisany w Blitzu. Wymaga AmigaOS trzy jeden A i karty graficznej, szybkiego procesora z trzydzieści megabajtów fastu. Grę można nabyć za jednego dolara amerykańskiego. No oczywiście ze strony itch kropka i o, podobnie jak Plejady. Wspominałem właśnie ostatnio o tym, że tam jest dużo gier takich drobnych i to się potwierdza. Jak już tu jestem na tej stronie, to muszę wspomnieć, że jest podsumowanie, to znaczy może nie tyle podsumowanie, rozstrzygnięcie AmigaGameJam ogłoszone za ubiegły rok. Troszkę się to przeciągło, bo zaczął się ten konkurs na jesieni ubiegłego roku, a zwycięzcy zostali ogłoszeni w lipcu. W sumie było dziewięć gier ukończonych. Pierwsze miejsce zajęła gra Rogue Declan Zero. To jest taka strzelanka wykorzystująca joystick. Chodzi na pięćset z megabajtem ramu. W drugim miejscu jest gra Rastan, konwersja z automatów firmy Taito. No ale to jest demo pierwszego etapu. I gra utworzona w Scorpion Engine, też pięćset jeden megabajt ramu wymaga. I trzecie miejsce na podium to jest Rogue Craft, turowa labiryntówka, podobna do Hero Quest.
Też jest w fazie produkcji. No jak widać, mimo że są takie inicjatywy ogłaszane i, i jest odzew i coś powstaje, no nie da się nie zauważyć, że to jest wszystko bardzo rozciągnięte w czasie i nawet jak powstaje coś ciekawego, to no niestety często nie jest ukończone. Często nie jest ukończone. No, no, no tak jest. To się robi w ramach hobby. No niemniej zachęcam do obejrzenia strony. Podam znowu tego linka w, w, tych, w opisie do podcasta, bo, bo tam się trochę dzieje jednak. Może to nie są jakieś ambitne rzeczy, ale jest, jest tam ruch. No i mogę jeszcze wspomnieć, jeszcze jest remake drugiej części i trzeciej części gry Boxx. To są platformówki przepisane z Backbone'a na silnik Scorpion i poprawioną grafiką Coyota. Po prostu lepsze wersje. Można je pobrać za darmo ze strony projektów autora. Też dam linka. I jeszcze, jeszcze jest coś takiego na końcu września. Zbiórka rzucona na P P A. To jest tytuł publikacji Demoscene The Amiga Renaissance Volume trzy, lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tutaj widzę, że jest określony dokładny produkt, czyli czterysta pięćdziesiąt dwie strony. Wydanie książki stanie się możliwe, gdy do piętnastego października zbiórka zgromadzi dwadzieścia jeden tysięcy euro. Jak to się uda, no to będzie wydrukowane w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w czerwcu. Tutaj troszkę nie rozumiem tego, bo to by znaczyło, że jest taki jakby szantaż emocjonalny, to znaczy, że jest produkt gotowy, ale go nie wydrukujemy, jak nie będzie kasy. I tutaj myślę, że chodzi tu wyłącznie o ryzyko finansowe, to znaczy, żeby oszacować wielkość druku. Chociaż też mi się to wydaje potwornie dużo, dwadzieścia jeden tysięcy koszt wydruku. Mimo wszystko. Ja wiem, że tam nie jest zalepa, ale no to są bardzo duże kwoty, zwłaszcza, że no to może jest fajne, ale to nie są jakieś ambitne rzeczy, bo to się składają głównie z obrazków. No dobrze, za, zaspoileruję. Cel został osiągnięty. sto piętnaście procent, także to wyjdzie. Myślę, że to już jest koniec ciekawych rzeczy. Jak dla mnie oczywiście. Październik jest ciekawszy z powodu stałych imprez amigowej. Miałem na myśli Amiga Germany. No i trzeba wspomnieć o Amiweście, no ale wrzesień tak wygląda, jak to nakreśliłem. Także następnym razem omówię to, co się działo na Amiga Germany trzydzieści osiem i Amiweście dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Patrzę, może jeszcze zajrzę. Ach, jeszcze jeden drobiazg, o którym bym zapomniał. Wyszło coś takiego jak Nalepuch. Och, to starość taki. Ja już myślałem, że to już nie powstanie nowa wersja. To jest emulator Pauli. Znaczy emulator. No. Po prostu stara się podmieniać wywołania Pauli na, na funkcję A H I, żeby coś tam grało. No nie jest to jeszcze super, ale, no ale ruszyło. I na razie miało jedną aktualizację, także no to byłoby super, no bo coraz bardziej się rozjeżdża M G S klasykiem i, i fajnie by było mieć transparentną emulację, no ale no wszystko jest możliwe. Fajnie, że są takie jakby poprawiacze. No i chyba tyle na dzisiaj zmęczenia. Nastrojów nie mam pozytywnych za bardzo, bo jutro mam rocznicę taką, że lepiej jej nie mieć. Starości, na pięćdziesiąt. No, myślałem, że będę w lepszym momencie życiowym kiedyś, no ale trzeba to jakoś uczcić. Odnośnie portalu morfos kropka p l jeszcze, tam jest mała aktywność, dlatego że tam są problemy z, z działaniem tego serwisu, dlatego że on jest, jakby to powiedzieć, w pewnym sensie uzależniony od motywu. Motyw jest nie, nie oryginalny WordPressa, tylko utworzony dla tego portalu ręcznie przez kogoś i on się rozjeżdża z tymi wtyczkami i tam bez przerwy, znaczy bez przerwy, no przynajmniej raz na dwa miesiące jest jakaś awaria, że jakaś wtyczka nie chce współpracować. Ja nie znam P H P, żeby poprawić ten motyw. Ostatnio to był problem z zalogowaniem się, także Waldi Amiga nie dodawał nowin żadnych. W połowie września bodajże był ostatni. No to nie jest tak, że nikt się tą stroną nie zajmuje, tylko to są pewne problemy techniczne, których nie jestem w stanie rozwiązać na bieżąco. W tym grzebie ostatnio na przykład wymieniłem jakieś trzy wtyczki od profili użytkowników na jedną nową, tamte stare trzy żem wywalił. Musiałem wgrać od nowa awatary. No, takie grzebanie się, no nie powiem, że po nic, bo tam czasem ktoś zagląda, no ale ktoś ze znajomością P H P w stopniu bardzo dobrym by się tam przydał, na pewno. Tam jest, no, no jest coś do zrobienia, można, można to zrobić, żeby ten portal, że tak powiem, lepiej wyglądał. No a ze swojej strony to miałem jakieś e-booki pisać, ale całkowicie u mnie się przewartościowały te hobby, także nie wiem właściwie, co w życiu będę robił teraz, bo, bo tak jak mi się ułożyło, to praktycznie no musiałbym zacząć wszystko od zera. To nie jest taki wiek, że można zacząć wszystko od zera.
Yy, dobra. Następny odcinek będzie kiedy będzie, już nic nie obiecuję. Tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.